Nie reaguje. Jeżeli nie reaguje, to ja wiem, że ten poszkodowany jest nieprzytomny. Czyli szukam od razu sobie kogoś do pomocy. Jeżeli widzę, że są tu ludzi, bo jak ja zacznę dotykać, to w tym momencie każdy musi zatrzymać, zobaczyć, o co tam się dzieje, tak? I w tym momencie wybieram sobie kogoś. Pani ma na imię?
Ala.
Pani Alu, jestem Przemek. Proszę się przygotować, dobrze? Będzie pani potrzebna. Ręka na czoło, dwa palce na kości żuchwy, odchylam głowę do tyłu. Jak odchylę głowę do tyłu, muszę sprawdzić, czy oddycha. Przykładam ucho, liczę do dziesięciu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pani Alu, poszkodowany nam nie oddycha. Proszę dzwonić na dziewięć dziewięć dziewięć, a ja rozpoczynam uciskanie klatki piersiowej. I w tym momencie pani Ala sobie spokojnie dzwoni, a ja uciskam klatkę piersiową na głębokość cztery pięć centymetrów, czyli jak to można powiedzieć szybko, głęboko i szybko, nie? I co, przyjadą?
Przyjadą, przyjadą, już są w drodze.
I teraz tak, ja się zmęczę, bo już tak czas, oni jadą, pani dziesięć minut, to pani teraz zacznie uciskać, ja chwilę odpocznę, nie?
O Jezu.
To jeszcze po, po, na obu kolanach, bo...
Na obu kolanach możesz, ale nie.
A, a to trzeba mieć siłę uść.
Głęboko,
No.
Głęboko, ale idzie, idzie.
głęboko, o.
O, fajnie widać, no.
Idzie, widzicie, krew krąży nam.
No. Nie reaguje, halo, czy jest pan?
Nie ma żadnej reakcji.
Nie ma reakcji, sprawdzamy, czy on oddycha, nie?
Nie reaguje. Sprawdzajmy.
Musimy sprawdzać. Proszę bardzo, odchylamy głowę. Dwa, trzy, cztery, pięć, osiem, dziewięć, dziesięć. Nie oddycha.
Nie oddycha. Co robimy?
No to, o, uciskamy. Ktoś, za, y, ma ktoś telefon?
No, nie!
Mam!
No.
Nikt nie będzie miał, proszę nie pytać.
Jest telefon. Nie, nie, nie zawsze jest, nie? To
No ale...
To wyznaczamy młodą dziewczynę.
proszę zadzwonić na sto.
Nie wiem, jak ma to zrobić.
Tak jest. Tak jest.
Ma, na
Ma załatwić pogotowie
Na,
pewno ma tele.
ratunkowe.
na dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć proszę podać adres i wzywamy pomoc. A ja uciskam klatkę piersiową.
Ratownictwo medyczne, słucham.
Yy, dzwonię z Tychów, ulica, nie, ulica Niepodległości sto dziesięć, biblioteka.
Tak.
Mamy mężczyznę, yy, nieprzytomny, nie oddycha.
Nieprzytomnie oddycha. A ktoś uciska klatkę piersiową?
Tak.
Dobrze. Zespół ratownictwa, że tak powiem, do was jedzie na sygnale. Potrzebujemy na to dziesięć... Już myślałem, że mam kable wyrwano. dziesięć do dwunastu minut będą. Proszę uciskać klatkę piersiową cały czas bez przerwy. Coś mogę jeszcze pomóc?
Nie.
No nie.
No.
Dobrze. Proszę dać głośno mówiący i będę z wami liczył. I w tym momencie ja jestem. Jak się pani zmęczy, to koleżanka, że tak powiem, to ty klękasz na z drugiej strony sobie klękasz.
Tak jest. Tu, tu już i zmieniamy
Dobra.
Tylko pamiętaj, że właśnie idziesz mu po jego nogach, on to odczuł.
się od razu na zakładkę. I na zakładkę.
O, moje nogi.
I na zakładkę. Ja teraz uciskam.
I uciskamy, no.
Raz, dwa i zmiana, proszę. I jedziemy z tym. O, bardzo dobrze.
I głęboko, mocno. Spokojnie.
Jest dobrze.
Pogotowie w drodze.
Kto chce uciskać?
No, po kolei.
No.
Pogotowie ratunkowe, nie będę cię męczył, także ten. Przyjechaliśmy, przejmujemy
Przyjechaliśmy, już
Dobra.
poszkodowanego.
przejmują pacjenta.
No to już teraz.
Dziękuję. Zobaczcie, jak bardzo ładnie, tylko...
I jak harczy, to już nie ma co ratować.
Efekty dźwiękowe.
O, pani Ania od razu go...
I teraz on był lekko trzeźwy i pani Ania od razu usta, usta.
A co się wtedy?
Jemu się dźwigło, ale nie to, co trzeba. I
Wstawaj, chłopie! No.
zawsze naj... najpierw sprawdźmy, czy oddycha.
No.
Bo jak ja bym...
O, by był zadowolony, co się czuje.
No więc właśnie o to chodzi. No.
Tak.
O, całuj mnie, całuj.
Także zawsze zanim zaczniemy usta, usta, sprawdźmy, czy, czy jest przytomny, czy ten, nie? Bo mówię, no może być tak, że faktycznie spotkamy się te usta, usta, za szybko pójdzie pani Ania. Bądź może być tak, co zdarzyło się, że pani nie sprawdziła, czy ten pija- leżący był pijany, czy nie. Przyłożyła ucha, a on akurat oczy otworzył, zobaczył i włożył jej język do ucha, nie? To się bardzo zdziwiło, bo nagle poczuła, zamiast oddech, to poczuła coś mokrego, nie? Także tutaj zawsze pamiętajmy, trząśniemy i potem dopiero dalej sprawdzamy, no.
Mam jedno pytanie.
Tak?
To jest szkolenie z B H P z pracy, które zostało.
Nie, nie.
Tak?
Eee,
Znaczy to kiedyś może tak.
No dlatego mówię.
kiedyś było. Tak, tak, kiedyś było, że ten, dlatego tutaj się zmienia, zmieniają się wytyczne, dlatego proponuję ucisk.
Dlatego to jest, no, tak? No.
Najpierw potrząsamy, sprawdzamy, czy jest przytomny, sprawdzamy, czy oddycha.
No.
Nie reaguje. I teraz odchylamy głowę i słuchamy.
Podnosimy.
Nie dmuchamy, tylko słuchamy.
Słuchamy.
Słuchamy, nic nie, nie oddychamy, nic.
Nic nie dmuchać, proszę.
Nie dmuchajmy, prawda?
Dobra, nie oddycha, nie?
Nie.
Nie oddycha.
Tak.
I uciskamy. Kogo do pomocy mamy?
Ja. Super.
Ratownictwo medyczne. Słucham.
Tychy Niepodległości sto dziesięć, biblioteka. Mamy tutaj młodego mężczyznę, nieprzytomny, nie oddycha.
Nie oddycha. Uciska ktoś klatkę piersiową?
Tak?
Zespół będzie do dwunastu minut. Dziękuję. Proszę czekać.
Dziękuję.
Proszę Państwa, i w tym momencie oczywiście ja mówię, znowu cały czas jestem na linii, uciskamy głęboko, głębiej, głębiej. Super, no wiecie Panie, no idzie Wam świetnie, naprawdę.
Dzisiaj po gimnastyce jestem, to <laughs> mam
O, to nie potrzeba.
Je, jest
szlempę.
Jak będziemy się zmieniać, to proszę wołać.
ta moc.
Zmiana.
Mhm.
Szybko. Bo padnie nam ucieknie. No.
trzy, cztery, pięć, sześć. Pięknie, nie będę przerywał, bo to ładnie idzie.
A wiecie co nucę, nie? Ostatnio na szkoleniu napuszczał ratownik.
No, a wszystko to, bo Ciebie kocham.
Nie, Stayin' Alive.
Długo tak mam machać.
Pogotowie przyjechało.
Karetki jeszcze nie ma.
dwanaście minut.
Tychy.
Nie ma pogotowia.
Zespół.
No i nie oddycha. Proszę zadzwonić po pogotowie. A ja pompuję.
Halo, pogotowie? Mamy tutaj człowieka lat...
Gdzie tutaj?
E, w Tychach, w Tychach, Aleja Niepodległości sto dziesięć przed biblioteką.
Ulica?
E, nie oddycha. E, jest osoba, która reanimuje, uciska klatkę piersiową.
Tak.
Nie wiemy, co się wydarzyło.
Uciskać cały czas klatkę piersiową, zespół ratownictwa jest w drodze. Widzieliście Państwo, jak to się stało, do tego doszło, cokolwiek widzieliście, Panie?
Nie zauważyliśmy tylko tłum ludzi, którzy tam się zbierali i nikt nie chciał reagować, więc tam nie, bo być może nikt się nie przyznaje do poszkodowanego.
Nikt nie zna tego poszkodowanego. Zespół ratownictwa, cały czas to, że rozmawiamy, to on jedzie. Państwo macie świadomość tego, to, że ja rozmawiam przez sto dwanaście, to nie jest ja nie wysyłam karetki.
Musisz mnie zmienić.
Karetka jest w drodze. Ja to mówiłem, nie wiem, Państwo słyszeli, karetka jest w drodze i dopytuję się o resztę, bo mam ten czas.
Że mam cię zmienić.
Oczywiście takie wulgaryzmy, proszę Państwa, właśnie to jest to, takie wulgaryzmy lecą, bo tyle gadasz.
Musisz mnie zmienić. Ustaw się i to, to nie tak, że zmień.
A karetka, wszyscy myślą, że karetka jest za rogiem, stoi.
To jest
Zmienię, zmienię.
Nie?
No to...
jednak, nie no, bo to jest
Trzymaj telefon, zmieniam.
Nie, nic nie trzymam. Odłóż go na głośno mówiący. Co mam, czym mam chwycić?
Zespół i pani uciska klatkę piersiową.
No i mówię, ja łzy jak rozmawiali, to
A ty teraz tu. Raz, dwa, trzy.
No ale to, to, to on ma odciągnął.
Ja tylko mówię, no później na nie ma.
Wiem. No. Ja wiem, ale to zrobi spokojnie.
No.
Tylko nie, nie zapomnijmy oddychać przy tym. Bo to jest dość ważny oddech nasz.
No tak.
Bo czasami jak uciskamy, zapominamy o naszym oddechu, nie? Pogotowie ratunkowe, nie będę tak, tak długo męczył.
Daję.
Nie będziesz widziała klatki piersiowej.
W ten sposób nie zobaczymy, czy oddycha.
Drugą stronę.
No.
Słabo oddycha.
Oddycha.
Ale oddycha.
Ale oddycha. Słabo oddycha.
No to mamy.
No i?
Jak oddycha, to wtedy ile oddechów było na dziesięć sekund?
Pozycja boczna bezpieczna.
Jak słabo oddycha?
No właśnie.
I ja wtedy poproszę sprawdzić, ile oddechów słyszymy na dziesięć sekund.
Dobra, czekajcie.
Doczekam. Tylko jak ten fantom oddycha, to jestem w siódmym niebie.
Li- proszę liczyć dziesięć sekund, a ja będę patrz- liczyć oddechy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Dwa.
Czyli dwa oddechy.
Dwa oddechy na dziesięć sekund.
Mieści się w granicach.
Nie oddycha. Nie oddycha, tak? Proszę zadzwonić na dziewięć dziewięć dziewięć.
No, halo!
Ratownictwo medyczne, słucham.
Dzień dobry, dzwonię z Tychów, Aleja Niepodległości sto dziesięć, przed biblioteką. Mamy zatrzymanie krążenia.
Ktoś uciska klatkę piersiową?
Tak jest, młoda osoba tutaj uciska klatkę piersiową. No.
Dobrze, to uciskajcie klatkę piersiową, zespół ratownictwa jedzie, jedzie do was na sygnałach, dziesięć dwanaście minut będzie. Czy ktoś zna tego poszkodowanego?
Zna pani tego poszkodowanego?
Nie.
Nie, a ktoś zna tutaj? Znacie?
Nie.
Nikt nie zna.
A mniej więcej jak pani patrzy na niego, ile może mieć lat?
A ja wiem, tak około trzydzieści, no młody.
Dobrze, około trzydziestu lat. Proszę państwa, kiedyś zapytałem się, ile może być... Dzwonił, dzwonił facet, ile może mieć lat? E, stary jest.
No.
Jest dla mnie stary, sześćdziesiąt, to jest tak jeszcze młody, mówię osiemdziesiąt lat jak nic, nie?
No. Tak.
I pytam się, to ile ten stary ma? A ta dziewczyna woła, nie, nie, on ma około czterdziestki, jesteś kurwa stary, no.
No ja tak miałam kiedyś.
Gościu ten, nie?
A młoda jeszcze, ile ma lat? A młoda pani, pięćdziesiąt osiem.
Działamy, działamy.
A młoda.
Pogotowie jeszcze nie dojechało, młoda damo.
No młoda, młoda.
Zmie- zmu- zmieniacie się.
Dla mnie młoda, no to młoda.
Jak się zmęczysz, to tutaj pani ze mną gada, bo my tak stoimy i gadamy.
No i tak sobie gadamy.
Ale reanimuje świetnie, nie? Dobra, dobrze idzie.
Świetnie, no, bardzo ładnie. To co, zmienić? Tak. Zmieniamy. Dobra, ja sobie tutaj raz.
Właśnie, bo to tak jest, nie? Bo stary, nie?
Dwa, trzy.
I wiecie, mniej więcej jaki wiek, żebyśmy wiedzieli, jak to działa, nie?
Stary, trzy.
Wiecie, jak jest yy, zatrzymanie krążenia, to wiek nam daje nam mniej więcej jakieś tam określenia, bo jeżeli dojdzie nagłego zatrzymania krążenia u trzydziestolatka, e, to wiecie, że to jest, jego jest trudniej przywrócić mu e, życie niż sześćdziesięcio-, siedemdziesięciolatkowi, nie?
Starszemu. Młodemu jest trudniej? Tak.
Tak.
Tak, bo jego jak serce zatrzyma, to jest ciężko, bo u seniorów to jest to, jak już mamy swój wiek, tak jak ja, serce robi różne obejścia nam, tak zwane bypassy życiowo se robi samo.
Dlaczego? To koniec.
I wtedy jest łatwiej przywrócić to krążenie.
Przyjechał.
Tak, przyjęliśmy.
Zapomniałam, jak się nazywam.
Daj mu tak zrób, żeby oddychał już.
Słyszysz mnie?
Nie
Słyszysz
Mamy go
reaguje.
mnie?
mamy.
Nie reaguje. Ania, zadzwoń szybko na pogotowie. Halo, pogotowie. Mamy nieprzytomnego człowieka przy Urzędzie Miasta w Tychach.
Nie oddycha.
Nie oddycha.
Coś mi się tu...
Włączam. Yy, no. Sztuczne oddychanie, no. Ale ja pogotowia nie słyszę.
Ratownictwo medyczne głową do dołu. Nie chwytamy za nogi i tak, wyrzuć to, bo wyrwiemy z biodera.
Wypluj, wypluj!
Bierzemy na rękę i tu trzymamy głowę. Następnie do dołu i uderzamy między łopatki. Pięć razy. Nie pomogło, obracam sobie ją i pięć razy uciskam środek klatki piersiowej, jakbyśmy reanimowali. I tak na, na przemian, aż jeżeli wypluje, zacznie płakać, mogę sobie ją przytulić, nie?
Ale dopóki nie zacznie płakać, to działamy. Z tyłu uderzamy, z przodu uciskamy. Jeżeli straciła przytomność, jest nieprzytomna, już jest bez kontaktu, to kładziemy ją normalnie na ziemi i uciskamy środek klatki piersiowej.
Ale uciskamy w którym miejscu? Aha.
Na środeczku.
Dwoma palcami.
Dwoma palcami.
Dwoma palcami. Próbujemy.
Próbuj.
Dlatego, że bo miałam wnuczkę właśnie w ten sposób.
No i nie boimy się, działamy.
Tak się zakrztusiła?
Tak.
Tylko musimy sobie głowę chwycić, tak?
Nie, tu pięć, pięć.
Chwyć sobie głowę.
Aha, nie chciałam ją zadusić.
O tak. Tylko mocno tak,
Mocno, mocno.
Tak.
jakbyśmy wino otwierali za młodości.
Tak dłonią. O, dwa. I tak wypychuj to.
O.
Tak jest.
Aha, i
I tak, o właśnie.
Tak.
o, o, o.
Pięknie.
Bardzo dobrze.
Obracamy na plecki i potem środek. No. Tylko tu uciskamy, już nie bijemy, tylko środek uciskamy, nie?
Ucisk raz, dwa.
Zawsze dobrze, by z głową do dołu, nie?
Dwoma palcami. Dwa palce sobie weź.
No. Tylko zawsze tą głowę podtrzymujemy, bo dziecka głowa jest niepewna i ona będzie nam latać, nie?
Mhm.
No.
Chcesz spróbować?
Tak?
No mogę.
Proszę bardzo.
To się muszę zrobić, to nie wiem.
Ty jeszcze wnuków mieć nie będziesz, nie? Ale wiesz.
Tylko no, no, nóżki między rękę, o, i na, na, na dół.
I jak najniżej, głowę niżej.
O, i tak, no. Ona jeszcze wina nie otwiera. Tylko głowę musisz trzymać, bo wleci.
Ma, mama nie, mama nie wie, czy wino nie otwiera, no to nie wiadomo.
Myślę, że nie.
Tylko zawsze głowa musi być niżej, nie?
Nie mam z kim.
Nie masz.
Jeszcze.
Daj, daj, ja sobie
Jeszcze.
No.
ubiorę. Daj mi pokój.
To tu dam, o, o, bo ty zahaczasz, a ja tu nie mam.
Dobrze. Super.
No i Jola nie dzwoniła już, bo się dusi.
No.
A mój Boże, akumulator zmienił.
Jakaś mi to się wnuków
Aha.
No, przykro zawsze.
doczekała Kotki będą, kotki będą.
Jak kota reanimuję?
Co? Tak samo.
Serio?
Tak, tylko z boku uciskasz, nie na ten, nie? I zawsze głowa niżej. Głowa do dołu, o właśnie. Tak jest.
Dwoma palcami właściwie, nie?
Jak uderzymy w głowę, to potem głupie będzie, no ale trudno.
Nie, to...
No nie, to nie
A jak reanimujemy? Bo to też zależy się od wieku, nie?
Tak samo yy, dwoma palcami.
Bo jeszcze nam kiedyś też pokazywał na szkoleniu, że jak to byśmy brali i dwoma.
Ale musi leżeć na ziemi. To jest, nie, nie zawsze obejmiemy to dziecko dwoma kciukami.
No. Tu.
Tak, bo są czasami takie
Jak jest tak malutkie, jak jest malutkie,
Jest...
kotlety, ale są takie grube dzieci kotlety, to nie
nie? Na tyle, ile...
Dlatego zawsze
No, to nie damy
obejmą.
dwoma tak samo.
rady, nie?
No nie damy ten.
A jak są takie dzieci, nie wiem, sześć siedem lat, to wtedy
Jedną
Jedną ręką.
jedną ręką?
ręką, jedną ręką, no.
Jedną ręką, no.
Tak.
Tak, nie? A tutaj mamy...
O, i w ten sposób.
Dwoma palcami, no.
Mhm.
I na stole najlepiej, bo to takie małe.
No, To będzie wnuka.
No, takie
Nie, a dorosły?
Już masz, masz duże.
Dorosły jak?
Masz, masz, przepraszam.
Ale może być prawnuk.
Może być
Już przecież to nic nie, nie boli, jak to się mówi.
No. Ja kuzynkę kiedyś, ale taką trzy czteroletnią.
Ale moja Agnieszka kiedyś właśnie dusiła się, moja wnuczka, nie? A ten wnuk młodszy od niej przyszedł mówi, mama, Wiki ma problem.
Jak?
Tak. Ona coś tam robi, przychodzi drugi raz, Wiki ma problem. Ona
No.
nie pomogło, bo ona, ona wiedziała jak. Ona nie pomogła, wzięła ją za nogi I wytrzepała i ten cukierek wypadł.
I głowę do dołu. Tak
Od tamtej pory to jest naprawdę...
Tu uderzamy, normalnie jakbyśmy butelkę
Tak, uderzać, uderzać, nie, nie tak, wypchać tak ręką, tak.
Nie bać się, spokojnie uderzamy, no.
Ale Uderzyć. Nie bać się.
Takie...
O, i
Tak. Tylko tak stanowczo.
O, i tutaj tak też, nie?
I tutaj, i tu środek już uciskamy sobie, tylko też do dołu, głowę jak najniżej i ten.
No, głowę trzeba trzymać.
Niżej.
Tylko że do dołu, znaczy ręką w dół, żeby grawitacyjnie pomagało, no.
żeby mu to Żeby mu to wyskoczyło.
I zawsze dwoma paluszkami, środek klatki i ten.
O.
No.
Bo u dorosłych jest to inaczej.